Cześć, witam serdecznie w kolejnym tutorialu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć coś takiego, plakietka taka na życzenie jednego z internautów, który poprosił, aby pokazać, jak coś takiego można stworzyć. Zabieramy się w takim razie do pracy, tworzymy nowy dokument, czyli wybieramy File, New, wielkość, szerokość, wysokość 1000 pikseli, tło można wybrać sobie przezroczyste, czyli transparent i klikamy OK. I tak, w pierwszej kolejności tworzymy nasze okręgi, czyli wybieramy tutaj sobie, przytrzymujemy lewym przyciskiem myszki, otwiera nam się menu, wybieramy elipsę, klikamy i określamy wielkość elipsy. Pierwsza elipsa będzie wielkości 900, to też oczywiście uzależnione jest od wielkości dokumentu, ale w tym przypadku ja już sobie wcześniej sprawdziłem i będzie to 900 na 900 pikseli. I teraz tak, aby wyśrodkować tą elipsę, zaznaczamy cały dokument, czyli Ctrl A. Zaznaczamy, jak widać tutaj mamy te maszerujące mróweczki takie dookoła dokumentu i wyśrodkujemy sobie względem dokumentu, czyli wybierzemy narzędzie, mamy zaznaczoną tą warstwę, wybieramy narzędzie przesunięcia i środkujemy tym i tym, tak, w poziomie i w pionie. Ctrl D odznaczamy i teraz nadamy elipsie kolor, czyli tak mamy zaznaczoną, to wybieramy z powrotem narzędzie elipsy i tutaj przechodzimy. W CS6 jest to właśnie zmienione, a w poprzednich wersjach po prostu chyba trzeba tutaj kliknąć i sobie zmienić kolor, już nie pamiętam, jak to jest. Tak, czyli wybieram to, tutaj przechodzę do kolorów i wklejam, ja tu mam już przygotowany kolor, Ctrl V, wklejam taki kolor, OK. I tu pozbędziemy się jeszcze obrysu, czyli wybieramy stroke i wybieramy na brak. Dobra, tworzymy kolejną elipsę, czyli ponownie wybieramy elipsę, klikamy na dokumencie. Teraz będzie to elipsa wielkości 870 na 870 pikseli, Enterem zatwierdzamy. Też środkujemy względem dokumentu, czyli Ctrl A ponownie, wybieramy narzędzie przesunięcia w poziomie i w pionie. Jak widać, elipsa ma taki sam kolor, w tym momencie jest niewidoczna, ale zaraz to naprawimy. Teraz Ctrl D odznaczam dokument i dodamy styl, czyli dwukrotnie klikamy tutaj na warstwę, pokazuje się okienko ze stylami i wybieramy Gradient Overlay. I tutaj z gradientu wybieramy sobie styl gradienta radialny i dostosujemy kolory. Pierwszy kolor, zaznaczamy ten suwak, prawda? Tutaj nam się pokazał kolor, który mamy i wybieramy sobie, klikamy na kolor i wtedy tutaj wklejamy kolor, który potrzebujemy. Ctrl V, ja tutaj mam już przygotowany taki kolor. Można sobie pobrać tą wartość taką samą, klikamy OK. I teraz zaznaczamy drugi suwaczek na drugim końcu i klikamy kolor I tu drugi kolor mam przygotowany również, Ctrl V, wklejamy. OK, zatwierdzamy. No i teraz przesuniemy, zobaczmy, jak tam. Ja chcę, żeby tutaj był taki efekt właśnie przy krawędzi tego okręgu, żeby to było jakieś takie wgłębienie, wyglądało to troszkę inaczej, czyli tak, zamienimy sobie te kolory, czyli biorę ten suwak, przeciągam w tą stronę, a ten w tą stronę, do samego końca, tak, klikam, nie, biorę ten suwak, prawda, wciskam Alt na klawiaturze i przeciągam, aby skopiować go i dosuwam go tak, żeby tutaj, jak widać, tutaj jest jednolity kolor cały czas, a tutaj właśnie ten gradient przechodzi z tego koloru do tego właśnie w tej odległości. Tutaj można sobie oczywiście jeszcze dostosować tym diamencikiem takim, jak chcemy, żeby ten gradient przechodził, prawda, czy więcej tego koloru, czy więcej tego. No mi się coś takiego podoba, jest taki właśnie wycieniowane fajnie od krawędzi do środka i tak już zostawiamy, czyli zatwierdzamy, wybieramy OK i tu chyba wszystko, tak, zatwierdzamy, wybieramy OK. Następnie tworzymy kolejną elipsę, czyli ponownie wybieramy narzędzie elipsy, klikamy na dokumencie, tym razem jest to elipsa wielkości 670 i 670, OK. I wyśrodkujemy względem dokumentu, czyli Ctrl A, ponownie narzędzie przesunięcia, w pionie w poziomie, Ctrl D odznaczamy. No i ten kolor pozostawimy taki, jaki jest, tylko dodamy taki obrys, czyli dwukrotnie klikamy na warstwę, żeby pokazało się okienko dialogowe styli i teraz wybieramy stroke, czyli obrys, tutaj wielkość 8, niech będzie też uzależnione od wielkości dokumentu, no i dostosujemy sobie kolor, tutaj jak widać jest position outside, czyli te parametry tak jak tutaj widać i wybieramy, klikamy na kolor. Ja mam kolor już przygotowany, czyli Ctrl V, wklejam sobie kolor, będzie to taki żółty kolor i wybieramy OK, jak to wygląda, w porządku i zatwierdzamy OK. No i już ostatnia elipsa, czyli jeszcze raz wybieramy narzędzie elipsy, klikamy na dokumencie, wielkość 420. Oczywiście tutaj trzeba poeksperymentować sobie z tymi wielkościami, jeżeli chcecie stworzyć inny projekt. Ja to mam przygotowane, więc tak wpisuję już te parametry, bo wcześniej robiłem ten tutorial. Enterem zatwierdzamy, tworzyła się elipsa i teraz dostosujemy sobie jej kolor, czyli mając ją zaznaczoną, wybrane narzędzie elipsy, tutaj przechodzimy i wybierzemy sobie, albo wybierzemy sobie taki kolor, jak ma tutaj ten obrys, tak, czyli to, wybieramy to i teraz próbnikiem sobie pobierzemy stąd kolor. Tak, ok, zatwierdzamy.
Obrysu nie potrzebujemy, jak widać tutaj nie ma, czyli pozostawiamy tak jak jest i środkujemy ostatnią elipsę już względem też dokumentu. Ctrl A, zaznaczamy dokument, narzędzie przesunięcia i środkujemy. Bardzo ważne, żeby to wszystko było wyśrodkowane tak jak trzeba, żeby prezentowało się to w sposób profesjonalny, tak jak należy. Ctrl D odznaczam. No i teraz pobiorę sobie z poprzedniego dokumentu dwa elementy, które wykorzystam w tym projekcie. Te elementy zostały pobrane z internetu, linki będą pod nagraniem, prawda? I będziecie mogli sobie albo pobrać je, albo stworzyć własne, pobrać własne, prawda? Czyli jest to tak, jest to ta waga, czyli wagę biorę, tak, można sobie prawym przyciskiem myszki, ja sobie tutaj zduplikuję duplicate layer i wtedy wybieramy dokument, tak, czyli untitled one. Przechodzimy tutaj, jak widać, tutaj nam się ta warstwa przekopiowała fajnie i teraz jeszcze wyśrodkujemy ją sobie, żeby była tutaj na środku. Ctrl A, zaznaczamy dokument i tą ikonkę, prawda, Ctrl D odznaczamy i teraz jeszcze sobie te budynki. Te budynki, to zaraz wyjaśnię, też pobrane są z internetu. Tutaj wykasuję tą maskę, albo przekopiuję najpierw, a potem wykasuję, czyli prawy przycisk myszki na warstwie, duplicate layer i ponownie kopiujemy do tego dokumentu, co był, tak, i wywalę tą maskę i zaraz pokażę, jak to zrobić. Delete layer mask, tak, czyli to są po prostu kształty. Jeżeli na przykład chcielibyście coś takiego od zera stworzyć, bo ja to pobrałem z internetu, troszkę poprzekształcałem, ale to jest wyrysowane, prawda, tym narzędziem Pen Tool, czyli można sobie na przykład wyrysować jakieś tam, wybrać kolor biały, wyrysować sobie tam z wciśniętym shiftem, prawda, prostokąty same, bez żadnych fajerwerków, prawda, tutaj nie ma nic trudnego, czyli jeżeli chcemy jakiś konkretny na przykład rysunek, możemy sobie pobrać rysunek i go obrysować przy pomocy właśnie narzędzia Pen Tool, czyli piórka. A jeżeli chcemy, to możemy sobie pobrać gotowy i troszkę go przystosować, tak? Czyli mamy już to, teraz warstwę trzeba przesunąć w odpowiednie miejsce, czyli ona będzie gdzieś tutaj, tak? Nie, tu, ma być nad tym, tak? I teraz chcemy, żeby ona wcinała się w ten okrąg, tak? Czyli bierzemy narzędzie przesunięcia, jest to ten okrąg, czyli z kontrolem wciskam, prawda, kontrol, klikam na to, żeby przejść do tej warstwy i teraz musimy uzyskać jej zaznaczenie. Czyli tak, mamy tutaj ustawione mniej więcej tak jak chcemy. Kontrol na klawiaturze wciskam, klikam na ikonkę, uzyskujemy zaznaczenie i teraz przechodzimy na tą warstwę, zaznaczamy tą warstwę i wciskamy ikonkę maski.
I tym sposobem, jak widać, nasz kształt został wcięty tylko właśnie w ten okrąg. Tak, czyli przy pomocy maski pozbyliśmy się tego. To dalej tam jest, prawda? Możemy sobie na przykład przesunąć. Jeżeli sobie klikniemy na ten łańcuszek, to wtedy maska nie jest połączona z tymi kształtami, tak? I wtedy możemy sobie przesuwać, prawda? Bo jeżeli byśmy na przykład nie wcisnęli tego łańcuszka, nie odłączyli tutaj go, to wtedy maska się będzie przesuwać razem z tymi kształtami, a tego nie chcemy, czyli Ctrl Z na klawiaturze. Tak, jeżeli chcemy sobie dostosować, mając już maskę, to wtedy wyłączamy łańcuszek i przesuwamy tak, jak nam się, prawda, podoba. Dobra, niech tak będzie, włączamy łańcuszek z powrotem. Co nam pozostało? Czyli tak, tekst na górze, tekst na dole i tutaj dwie gwiazdki po bokach, czyli zajmiemy się w pierwszej kolejności tekstem. Czyli tak, musimy stworzyć ścieżkę, na której utworzymy nasz tekst, tak żeby on ładnie to wyglądał, był wkomponowany w naszą kompozycję. Czyli tak, w pierwszej kolejności tworzymy znowu elipsę, klikamy na dokumencie, będzie to elipsa wielkości 720 na 720, Enter, zatwierdzamy i teraz musimy się pozbyć koloru z tego, tak? Czyli tutaj na górze zaznaczony kształt i wybraną tą ikonkę mamy, prawda? I tutaj pozbywamy się koloru i teraz wyśrodkujemy sobie ten kształt względem dokumentu, czyli Ctrl A, narzędzie przesunięcia, wyśrodkowujemy, Ctrl D odznaczamy, tak, czyli mamy, jak widać, taka kreska tutaj jest i na niej właśnie stworzymy tekst. Czyli tak, mając zaznaczoną tą warstwę, przechodzimy do palety ścieżek, tak, zaznaczamy, jeżeli nam się nie zaznaczyło, to możemy po prostu przejść do palety ścieżek, tutaj kliknąć i jak widać, ta ścieżka tutaj jest. Wybieramy z powrotem paletę warstw i teraz narzędzie do tworzenia tekstu i jak widać, jak najedziemy na tą, mając zaznaczoną tą warstwę, jak najedziemy właśnie narzędziem tekst, tworzy się taka inna ikonka, prawda, niż zwykle. Klikamy z tekstem, wielkość tekstu, tutaj już mam około 70 punktów, wybrałem sobie podstawową czcionkę Arial, no i wpisujemy na przykład tam jakąś nazwę miasta, czy co nam się chce, tak, czyli drukowanymi Nowy Jork. Dobra, i teraz wybierzemy narzędzie tutaj czarnej strzałeczki. Jak widać, nam się wyłączyła ta ścieżka, czyli musimy, prawda, zaznaczyć ten tekst z powrotem, przejść do path, tak żeby ją znowu zaznaczyć. Wracamy do warstwy, do palety warstw i wtedy, mając czarną strzałeczkę, jak widać tutaj najedziemy i możemy sobie poprzesuwać ten tekst, tak? Czyli przesuniemy tutaj i teraz możemy tym drugim kontrolerem możemy przesunąć i wyśrodkować tekst tak, jak nam się podoba.
I teraz ponownie tworzymy kształt, czyli ja sobie stworzę nową warstwę. Tutaj wybiorę narzędzie elipsy, klikam, wielkość, tym razem będzie 830 na 830, Enterem zatwierdzamy, wyrównujemy względem dokumentu, czyli Ctrl A, strzałeczka w pionie w poziomie, Ctrl D odznaczamy. Tak jak wcześniej pozbywamy się koloru, czyli zaznaczamy, właśnie wybieramy ikonkę elipsy, pozbywamy się koloru i tutaj mamy, jak widać, kształt tej elipsy, na której stworzymy u dołu właśnie tekst. Czyli teraz wybieramy ponownie narzędzie tekst, najeżdżamy, jak widać nie działa to, prawda, w tym momencie. Ale jak przejdziemy sobie do Path i wybierzemy sobie, teraz to jest ta ścieżka, prawda, większa, zaznaczamy ją, przechodzimy z powrotem do palety warstw, najedziemy i wtedy już można, prawda, stworzyć tekst na ścieżce, czyli klikamy i wtedy wpisujemy, czyli wpisujemy Police Department, tak, czyli mamy to i teraz chcemy właśnie przekształcić ten tekst, czyli mamy zaznaczony tekst, wybieramy czarną strzałeczkę, w tym momencie nie możemy nic zrobić, ale jak przejdziemy do palety ścieżek i zaznaczymy właśnie tą ścieżkę, wrócimy do palety warstw, wtedy mamy tutaj właśnie te opcje i możemy sobie, prawda, kliknąć i przeciągnąć, prawda. Jeżeli tekst był na dole, przeciągamy do góry i wtedy on przechodzi do góry i wtedy możemy przesunąć. Trzymam cały czas lewy przycisk myszki, tak, przesuwam to w tą, później to w tą, tak, jeszcze do góry, przeciągam, tak, po prostu to trzeba tym się troszkę pobawić i wtedy będzie wiadomo. Na początku może być to troszkę denerwujące, ale chwilę czasu poświęcić i na pewno się uda. No i dobra, tak już zostawiamy. Jeżeli trzeba, to można sobie dostosować parametry tekstu, czyli wciskamy, klikamy dwukrotnie na ikonkę tekstu i możemy sobie na przykład tutaj odległość między literkami zmienić, prawda? Ale uważam, że jest w porządku. Tak jest. I na koniec jeszcze stworzymy sobie gwiazdki. Czyli tak, nowa warstwa i tutaj klikam lewym przyciskiem myszki, przytrzymuję Custom Shapes i tutaj wybierzemy sobie gwiazdki, prawda? Tutaj zwykle może się zdarzyć tak, że nie będziecie mieć gwiazdek, to trzeba, ja tutaj pokażę, prawda? Czyli zresetuję je, Reset Shapes, ok, czyli tak może być oryginalnie, bez gwiazdek. Jeżeli chcemy dodać gwiazdki, to wybieramy ten trybik mały i tutaj jest coś takiego jak Objects, wybieramy Append, aby dodać. O nie, sorry, to nie to, co to było? Shapes pewnie, Append, tak, Shapes, czyli kształty, tak? I tutaj jak widać gwiazdka jest, wybieramy gwiazdkę i wtedy ściśniętym klawiszem Shift, aby zachować proporcje, rysujemy jedną gwiazdkę, zmieniamy jej kolor, oczywiście na biały, bez obrysu I można sobie Ctrl plus zbliżymy narzędziem przesunięcia, prawda, wyśrodkować ją, tak, wciskam Alt i Shift i wtedy kopiujemy, przesuwamy tylko w poziomie, tak, pozostawiamy, Ctrl minus oddalam. No i efekt końcowy jeszcze sobie zgrupujemy, czyli zaznaczam górną warstwę i dolną, Ctrl G, grupujemy. I tak wygląda efekt końcowy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz bardzo. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę pisać w komentarzach. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji kanału. To wszystko na dzisiaj. Dzięki jeszcze raz wielkie i do zobaczenia w kolejnym tutorialu.